Zatrzymaj się dokładnie w tym miejscu, w którym teraz jesteś i nie waż się przesuwać tego nagrania ani o sekundę, ponieważ to, co dzieje się w tej chwili, nie jest wynikiem działania algorytmu YouTube, ani przypadkowym kliknięciem w Twoim telefonie, ale jest to bezpośrednia, duchowa interwencja zaplanowana w niebie, aby dotrzeć do Twoich uszu dokładnie w tej minucie Twojego życia, w której czujesz, że siły Cię opuszczają, a nadzieja staje się coraz bardziej odległym wspomnieniem. Jeśli słyszysz mój głos, to znaczy, że zostałeś wytypowany do odebrania wiadomości, która miała być ukryta przed Twoimi wrogami, ale została objawiona Tobie, ponieważ jesteś w trakcie przechodzenia przez najciemniejszą dolinę, jaką kiedykolwiek widziałeś, i Bóg widział, jak wczoraj w nocy patrzyłeś w sufit, zadając sobie pytanie, jak długo jeszcze będziesz musiał to znosić, jak długo jeszcze będziesz musiał walczyć o każdy oddech, o każdy grosz i o każdą chwilę spokoju w domu, który powinien być Twoją twierdzą, a stał się polem bitwy. Wiem, że czujesz się dziwnie, jakbyś nie pasował do tego świata, jakbyś był obcy we własnej rodzinie, w miejscu pracy, a nawet wśród znajomych. I to uczucie izolacji nasiliło się drastycznie w ciągu ostatnich kilku tygodni, sprawiając, że myślisz, iż robisz coś źle, albo że Bóg o tobie zapomniał, ale muszę ci powiedzieć prawdę, która wstrząśnie twoim duchem i uwolni cię z klatki lęku. To nie jest odrzucenie, to jest oddzielenie. To jest ten moment, w którym ziarno jest oddzielane od plew i powodem, dla którego czujesz ten ogromny nacisk, ten ciężar na klatce piersiowej. Słuchaj uważnie, bo to jest kluczowe. Przeciwnik nigdy nie atakuje pustych domów, złodziej nie włamuje się tam, gdzie nie ma złota, a ty jesteś atakowany ze wszystkich stron, finansowo, emocjonalnie, a nawet zdrowotnie. Właśnie dlatego, że w świecie duchowym twoja wartość wzrosła tysiąckrotnie w ciągu ostatnich 7 dni i jesteś o jeden krok, o jedną decyzję, o jedną modlitwę od przełomu, który zmieni historię twojego nazwiska na pokolenia. Wiem, że jesteś zmęczony byciem silnym. Wiem, że masz dość słyszenia, że będzie dobrze, podczas gdy wszystko dookoła się wali. Dlatego nie jestem tu, by karmić cię pustymi słowami, ale by przekazać ci miecz do walki, bo ta bitwa nie jest o twoje przetrwanie, ona jest o twoje dziedzictwo. I jeśli teraz się poddasz, jeśli teraz wyłączysz ten film, oddasz walkowerem zwycięstwo, które już zostało podpisane twoim imieniem w księgach nieba. Bóg pokazał mi, że wielu z was, którzy to oglądają, zmaga się z cyklicznymi problemami, sytuacjami, które wracają jak bumerang. Myślisz, że już to pokonałeś, że wyszedłeś z długów, że uzdrowiłeś relacje, a nagle znikąd uderzenie przychodzi z podwójną siłą i to sprawia, że zaczynasz wątpić w swoje powołanie, ale musisz zrozumieć, że ten opór jest dowodem na to, że idziesz we właściwym kierunku, bo samolot startuje pod wiatr, a nie z wiatrem.
I ten wiatr, który teraz wieje ci w twarz, ten huragan problemów, jest w rzeczywistości siłą nośną, która ma cię wynieść na poziom, o którym twoi wrogowie nawet nie śnili. Zanim przejdziemy dalej, chcę, abyś wykonał proroczy gest, mały akt wiary, który zasygnalizuje światu duchowemu, że jesteś gotowy na odbiór. Napisz teraz w komentarzu poniżej słowa: jestem gotowy na przełom. Nie ignoruj tego, bo słowa mają moc stwórczą, a twoje palce piszące te słowa są jak pieczęć na dokumencie sądowym, która uruchamia proces uwalniania błogosławieństwa, które zostało zablokowane przez siły ciemności. Widzisz, istnieje duchowa zasada, o której rzadko się mówi w kościołach, zasada ostatniej prostej, która mówi, że atak jest zawsze najbrutalniejszy tuż przed świtem, tuż przed momentem, w którym drzwi się otwierają. I to, co czujesz teraz, to zmęczenie materiału, to presja prasy, która zamienia węgiel w diament. I Bóg mówi do ciebie dzisiaj: wytrzymaj jeszcze chwilę, nie puszczaj mojej ręki, bo to, co przygotowałem, przekracza twoje najśmielsze wyobrażenia. Pomyśl o Józefie w więzieniu, o Dawidzie uciekającym przed Saulem, o każdym wielkim bohaterze wiary. Wszyscy oni mieli moment, w którym wydawało się, że wszystko stracone, że obietnica była kłamstwem, ale to był właśnie ten moment testu, który kwalifikował ich do korony i ty właśnie teraz przechodzisz ten test. Test, który oddziela turystów od pielgrzymów, chłopców od wojowników. I fakt, że wciąż tu jesteś, że wciąż słuchasz, dowodzi, że masz w sobie ducha zwycięzcy, że masz w sobie iskrę, której diabeł nie zdołał zgasić, mimo że próbował wszystkiego, od zdrady bliskich po braki na koncie bankowym. Czy zauważyłeś, że w ostatnim czasie ludzie zaczęli odchodzić z twojego życia bez wyraźnego powodu, że przyjaźnie się rozpadły, że drzwi, które były otwarte, nagle się zatrzasnęły? Nie płacz nad tym, nie rozpaczaj, bo Bóg czyści twój stół, zanim poda główne danie. On usuwa z twojego otoczenia Judaszy, którzy pocałowaliby cię tylko po to, by cię zdradzić w momencie twojego awansu. On usuwa ludzi, którzy nie mają pojemności ducha, by udźwignąć to, co nadchodzi. Więc podziękuj Bogu za te odejścia. Podziękuj za zamknięte drzwi, bo one chronią cię przed wejściem w miejsca, które by cię zniszczyły. Wchodzisz teraz w sezon, który w piśmie nazywany jest czasem żniwa, ale musisz uważać, bo wróg próbuje zasiać konkol w twoim umyśle. Próbuje zasiać wątpliwość, strach i gorycz, abyś sam zniszczył swoje plony, zanim zdążysz je zebrać. Dlatego musisz strzec swojego serca bardziej niż czegokolwiek innego. Musisz przestać słuchać wiadomości, które karmią twój lęk. Przestać rozmawiać z ludźmi, którzy podcinają twoje skrzydła i skupić się wyłącznie na głosie, który mówi: jesteś moim synem, jesteś moją córką, w tobie mam upodobanie.
Chcę, żebyś teraz pomyślał o jednej rzeczy, która spędza ci sen z powiek. O tym jednym gigantycznym problemie, który wydaje się nie do rozwiązania. Może to dług, może choroba, może konflikt w rodzinie. I chcę, żebyś wyobraził sobie, jak kładziesz ten problem na ołtarzu, jak puszczasz go z rąk. Bo prawda jest taka, że dopóki ty trzymasz ten problem kurczowo, Bóg nie może go przejąć, ale w momencie, w którym powiesz: Boże, to jest Twoja walka, nie moja, w tym momencie aniołowie zostają wysłani, by walczyć w Twoim imieniu. To nie jest metafora, to jest duchowa fizyka. Wiem, że boisz się o finanse. Widzę ten lęk o przyszłość, o to, czy starczy do pierwszego, ale Bóg mówi: spójrz na ptaki na niebie. Czy one martwią się o emeryturę? Czy one budują spichlerze? A jednak Twój Ojciec Niebieski żywi je, a Ty jesteś o wiele ważniejszy niż one i nadchodzi transfer majątku, który jest przygotowany dla sprawiedliwych, ale ten transfer nie trafi do rąk, które są zaciśnięte w pięści strachu. On trafi do rąk otwartych w geście dawania i przyjmowania. W ciągu najbliższych 72 godzin, jeśli tylko zachowasz wiarę i nie pozwolisz, by zwątpienie zatruło twoje myśli, zobaczysz znak. To może być niespodziewany telefon, wiadomość, zwrot pieniędzy, o którym zapomniałeś, albo nagłe rozwiązanie problemu, który ciągnął się miesiącami. To będzie znak pierwszego deszczu, zapowiedź ulewy błogosławieństw, która nadchodzi. Ale jest warunek. Musisz być gotowy, by działać, gdy Bóg powie idź. Musisz być gotowy, by wybaczyć, gdy Bóg powie wybacz. I musisz być gotowy, by zaryzykować, gdy Bóg powie zaufaj. Wielu ludzi przegapia swój cud, bo są zbyt zajęci analizowaniem go logicznie, ale Bóg nie działa w sferze logiki. On działa w sferze niemożliwego. On otwiera Morze Czerwone, gdy nie ma statków. On zsyła mannę, gdy nie ma chleba. I On zrobi to samo dla ciebie, jeśli tylko przestaniesz próbować zrozumieć jak i zaczniesz wierzyć, że On może. Czuję w duchu, że jest ktoś, kto teraz to ogląda, kto czuje się tak, jakby stał nad przepaścią, kto myślał o poddaniu się w bardzo ostateczny sposób. I do ciebie mówię teraz głośno i wyraźnie: nie rób tego. Pomoc jest bliżej niż myślisz. Rozwiązanie jest już w drodze, a twoje życie ma cel, który wykracza poza ten ból. Diabeł atakuje cię tak mocno tylko dlatego, że boi się tego, kim się staniesz, gdy przejdziesz przez ten ogień. Boi się twojego świadectwa, które wyrwie tysiące dusz z jego rąk. Więc twoje życie nie należy tylko do ciebie. Ono jest kluczem do wolności dla innych. Jeśli czujesz, że te słowa są o tobie, jeśli czujesz dreszcz przechodzący przez twoje ciało, To jest to Duch Święty, potwierdzający prawdę, więc nie walcz z tym, pozwól łzom płynąć, jeśli muszą, bo łzy są modlitwą, gdy brakuje słów, one obmywają duszę i przygotowują grunt pod nowe. Chcę cię prosić o coś ważnego, jeśli ten przekaz dotyka twojego serca, jeśli czujesz, że to było spotkanie, którego potrzebowałeś. Zostaw łapkę w górę pod tym filmem, nie dla sławy, nie dla liczb, ale dlatego, że każde polubienie to sygnał dla innych zagubionych dusz, że tutaj jest nadzieja, że tutaj jest źródło wody żywej i w ten sposób stajesz się ewangelistą w cyfrowym świecie, pomagasz dotrzeć z tym ratunkiem do kogoś, kto może właśnie teraz trzyma w ręku garść tabletek i potrzebuje usłyszeć ten głos, by je odłożyć. I jeśli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, zrób to teraz. Dołącz do armii wybranych, do społeczności ludzi, którzy nie godzą się na przeciętność, którzy wiedzą, że są powołani do wyższych rzeczy, bo w nadchodzących dniach będę publikować kolejne proroctwa i instrukcje, które Bóg mi przekazuje i nie możesz sobie pozwolić na to, by je przegapić. Nie teraz, gdy jesteś tak blisko celu. Pamiętaj, Bóg nie powołuje uzdolnionych, On uzdalnia powołanych i ty jesteś powołany. Twoja przeszłość nie definiuje twojej przyszłości, twoje błędy nie anulują twojego przeznaczenia. Krew Chrystusa jest silniejsza niż jakikolwiek grzech czy porażka. Wstań, otrzyj łzy, wyprostuj plecy, bo jesteś dzieckiem króla, a nie niewolnikiem okoliczności. Nadchodzi czas, kiedy ci, którzy się z ciebie śmiali, będą patrzeć z niedowierzaniem na to, co Bóg robi w twoim życiu. Nadchodzi czas, kiedy twoje nie mam zamieni się w mam nadmiar, a twoja samotność zamieni się w społeczność pełną miłości. Ale musisz w to uwierzyć, zanim to zobaczysz. Musisz chodzić w wierze, a nie w widzeniu. Zadeklaruj to teraz na głos, gdziekolwiek jesteś. Przyjmuję moje dziedzictwo, odrzucam strach, jestem wybrany i jestem zwycięzcą. Niech te słowa rezonują w ścianach twojego pokoju, niech zmienią atmosferę wokół ciebie. I pamiętaj, kiedy skończysz słuchać tego nagrania, nie wracaj do starych nawyków, nie włączaj wiadomości pełnych tragedii, zostań w tej obecności, weź Pismo Święte, przeczytaj Psalm 91 lub Psalm 23 i pozwól Bogu dokończyć to dzieło w twoim sercu. To jest twój czas. To jest twoja godzina. Niebo ci kibicuje, aniołowie są w gotowości, a Bóg patrzy na ciebie z miłością, jakiej żaden człowiek nie potrafi dać. Idź naprzód z odwagą, bo Pan twój Bóg jest z tobą, gdziekolwiek pójdziesz. Amen.